Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję gościć na Państwa ekranach. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wojska ukraińskie wdarły się w głąb obwodu kurskiego i doszły pod Sudżę, gdzie od sierpnia wciąż trwają walki, które po początkowych sukcesach Ukraińców najpierw przyniosły zmianę charakteru działań na bardziej pozycyjny, a obecnie, podobnie jak w przypadku pozostałych ukraińskich frontów, przerodziły się w długotrwałą i bardzo kosztowną dla Ukraińców wojnę materiałową. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sytuacja na froncie była bardzo złożona. Dobrze obrazują to słowa z trylogii Sienkiewicza: złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Ukraińskie media już dość otwarcie przyznają, że sytuacja w rejonie Kurska w grudniu była bardzo dynamiczna. Siły ukraińskie były nieustannie naciskane przez mniejsze oddziały rosyjskie, które doprowadziły do wyparcia ich z całego szeregu mniejszych miejscowości. Oddawano praktycznie te miejscowości bez walki w sierpniu, a teraz o zdobycie tych miejscowości Rosjanie muszą toczyć dość zacięte walki. Najpoważniejsze starcia toczyły się w rejonie wiosek Darino i Kruglenkoje, gdzie Rosjanie i Ukraińcy ponieśli odczuwalne straty w ludziach i sprzęcie. Jednocześnie wojska ukraińskie coraz częściej decydują się na porzucanie rannych i własnych zabitych kosztem ratowania uszkodzonego sprzętu. Kilka dni temu w ukraińskich mediach pojawiło się nagranie, na którym widać, jak ukraiński personel ewakuuje uszkodzony transporter opancerzony, jednocześnie nie robiąc nic, żeby zabezpieczyć swoich rannych. Wywołało to dość negatywne komentarze. Jednocześnie Ukraińcy, a dokładniej niektóre tamtejsze media donoszą, że w rejonie Kurska na froncie pojawiły się oddziały północno-koreańskie, jak również wojska białoruskie, które mają walczyć po stronie Rosjan, czego jednak nie potwierdzają także władze w Kijowie. Natomiast co się tyczy wojsk północno-koreańskich, to tutaj rząd w Kijowie otwarcie deklaruje, że oddziały te są wykorzystywane na froncie. Na ich temat obie strony mówią dokładnie co innego. I tak w doniesieniach, które płyną do Polski z Kijowa, możemy usłyszeć, że Koreańczycy ponoszą ciężkie straty i praktycznie żaden z nich już nie żyje, podczas gdy druga strona twierdzi, że Koreańczycy zgodnie ze starą koreańską tradycją, tu cytat z niektórych rosyjskich mediów, planują pożerać kijowskie psy.
No, niby to brzmi śmiesznie, ale faktem jest, że w rejonie Sudży Rosjanie odnoszą spore sukcesy i że właśnie tam mają być wykorzystywane oddziały północno-koreańskie. Rosyjska jedenasta Brygada Powietrzno-Desantowa wzięła między innymi w ostatnich dniach miejscowość Agronom, gdzie według samych Ukraińców miały zostać zaangażowane wojska koreańskie. W praktyce biły się tam siły specjalne Achmat z Czeczenii. Jest to dość interesujące, bo jeszcze w kontekście wydarzeń z dwudziestego dziewiątego grudnia zachodnie media informowały, że w tym rejonie miało dojść do potyczek pomiędzy oddziałami rosyjskiej żandarmerii wojskowej, a właśnie Czeczenami z grupy Achmat. Zresztą w ogóle z tymi Czeczenami na froncie Rosjanie mają sporo problemów, a o samych Czeczenach mówi się w Rosji bardzo niechętnie. Podobno sam fakt, że Ukraińcy przedarli się do obwodu kurskiego, miało być spowodowane słabym obsadzeniem posterunków w rejonach nadgranicznych, które były bronione przez oddziały czeczeńskie wycofane z frontu ukraińskiego. Jak było naprawdę trudno powiedzieć, ale nie ulega wątpliwości, że Czeczeni nie cieszą się, zwłaszcza po ostatnich wypadkach nad Groznym, najlepszą prasą w Rosji. W rejonie korenewskim dostrzeżono natomiast elementy rosyjskiej osiemdziesiątej trzeciej Brygady Powietrzno-Desantowej. Jednocześnie aktywne działania prowadziło też rosyjskie lotnictwo wojskowe, które miało zestrzelić w tym rejonie trzy ukraińskie rakiety. Tyle jeśli chodzi o doniesienia z dwudziestego dziewiątego i trzydziestego grudnia i front kurski. Natomiast generalnie Ukraińcy twierdzą, że w ciągu całego grudnia zadali Rosjanom bardzo poważne straty w samolotach, które miały wynieść w sumie sześć rosyjskich maszyn. Z drugiej strony Rosjanie deklarują, że udało się im zapisać na swoje konto zniszczenie co najmniej dwudziestu maszyn nieprzyjaciela. Niektórzy sugerują, że jest to spowodowane wykorzystywaniem przez Ukraińców nowych pułapek radiolokacyjnych, jednakże równie istotne jest wykorzystanie różnego rodzaju makiet i samolotów ściąganych z różnych składów sprzętu w charakterze celów pozorowanych. Akurat w przypadku Ukraińców wygląda to tak, że po rozpadzie Związku Radzieckiego odziedziczyli oni dosyć liczne siły powietrzne, które w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych stopniowo wyprzedawali. Obecnie sytuacja się zmieniła i na ich terytorium zostały bardzo duże składy samolotów, które są wykorzystywane do pobierania części zamiennych dla maszyn, które obecnie latają w siłach powietrznych Ukrainy. A kiedy już nie można wymontować żadnych części zamiennych, no to taki samolot, który jest wybebeszony, ma okazję dokonać swego żywota jako cel pozorowany. Natomiast nie da się też ukryć, że co najmniej kilka ukraińskich samolotów zostało w grudniu wyłączonych z prowadzenia operacji bojowych nad frontem, czy to na skutek uszkodzeń, czy to właśnie na skutek rosyjskich ataków. Pierwszą potwierdzoną zresztą przez samych Ukraińców stratą było zestrzelenie samolotu szturmowego Suchoj Su dwadzieścia pięć, który należał do dwieście dziewięćdziesiątej dziewiątej Brygady Lotnictwa Taktycznego. Samolot podczas prowadzenia operacji bojowych nad Chersoniem został namierzony przez rosyjskie stanowisko obrony przeciwlotniczej S czterysta, no i został skutecznie trafiony. Maszyna nosiła numer boczny niebieski dwadzieścia siedem. Według niepotwierdzonych jeszcze informacji na pokładzie zestrzelonego samolotu zginął pilot, którego personalia nie zostały podane do publicznej wiadomości. Te wydarzenia miały miejsce w dniu czternastego grudnia, natomiast w kolejnych dniach pojawiały się także inne doniesienia na temat uszkodzenia czy zestrzelenia ukraińskich samolotów. Tutaj warto też przywołać wątek tego, że Ukraińcy ponownie zaczęli na większą skalę korzystać z różnego rodzaju dronów i to nie tylko tych najbardziej znanych Bajraktarów, ale także ze starszych zabawek. I tak dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rosjanie zestrzelili niedaleko Woroneża Tupolewa Tu sto czterdzieści jeden. Nie wiadomo, czy ten konkretny jeżyk zestrzelony w rejonie Woroneża miał na swoim pokładzie głowicę bojową, czy też był wykorzystywany przez Ukraińców do przeprowadzenia rozpoznania, jednakże jest to pierwsze od dłuższego czasu potwierdzone wykorzystanie bojowe tego sprzętu, który zwłaszcza na początku wojny nie spisywał się zbyt dobrze. Generalnie Tu sto czterdzieści jeden to bezpilotowy statek powietrzny wprowadzony na wyposażenie Armii Radzieckiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Zgodnie z najbardziej rozpowszechnionymi doniesieniami produkcja miała wynieść około stu pięćdziesięciu dwóch egzemplarzy, jednakże biorąc pod uwagę, że striże, czyli jeżyki, są wykorzystywane do tej pory przez wojska rosyjskie i ukraińskie, Rosjanie wykorzystują je jako pozorowane cele dla własnych pilotów myśliwskich, to wiele wskazuje na to, że zbudowano ich znacznie więcej niż sto pięćdziesiąt dwa egzemplarze. dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a więc na samym początku wojny, Ukraińcy spróbowali użyć takiego drona, no i nie było to zbyt szczęśliwe. Był to jeden z pierwszych takich przypadków, gdy Ukraińcy zaczęli odpalać striże, które wyciągali z muzeum, jednakże okazało się, że to nie jest naprawdę dobry pomysł, gdyż maszyna na skutek źle zaprogramowanej trasy lotu zamiast w stronę Rosji poleciała w stronę Zagrzebia i nieniepokojona przez nikogo przeleciała aż do stolicy Chorwacji, gdzie rozbiła się tuż obok akademika pełnego studentów. Warto dodać, że w tym czasie Ukraińcy nie przemalowywali jeszcze znaków przynależności państwowej na wystrzeliwanych przez siebie dronach, stąd też na wraku maszyny, która rozbiła się w Zagrzebiu, Szczęśliwie nie doszło do żadnego nieszczęścia i obyło się bez strat w ludziach, natomiast samo wydarzenie dało niektórym asumpt do podnoszenia wątku, jakoby Ukraińcy planowali prowadzić działania pod tak zwaną fałszywą flagą, co jednak nie zostało nigdy potwierdzone. Faktem jest natomiast, że we wspomnianym przypadku obrona przeciwlotnicza państw natowskich nie zachowała się tak jak należy, gdyż powinna znacznie wcześniej dokonać przechwycenia ukraińskiego Tu sto czterdzieści jeden Striż i albo go zestrzelić, albo przynajmniej poinformować o tym, że coś takiego leci. Jak do tej pory nie udało się natomiast potwierdzić kilku sukcesów zgłoszonych przez ukraińskie lotnictwo, które deklarowało, że pod koniec grudnia, dokładniej dwudziestego dziewiątego grudnia, udało się im zestrzelić co najmniej trzy rosyjskie samoloty Su trzydzieści cztery, jednakże jak do tej pory nie pojawiły się żadne nagrania potwierdzające te zestrzelenia. Z drugiej strony Ukraińcy nie potwierdzają rosyjskich doniesień na temat zestrzelenia przez Rosjan kolejnego ukraińskiego samolotu F szesnaście. Jednym słowem, jedna i druga strona opowiada nam swoje historie, które są bardzo podnoszące na duchu i opowiadają o sukcesach. Natomiast to też nie jest tak, że Ukraińcy tych sukcesów w grudniu na swoje konto nie zapisali. Wprost przeciwnie. W grudniu udało się im zapisać na swoje konto na przykład zestrzelenie jednego śmigłowca wielozadaniowego Mi osiem należącego do Rosjan. Maszyna uległa zniszczeniu w rejonie Półwyspu Tarchankuckiego na Krymie, trudna nazwa. Rosjanie utracili śmigłowiec w bardzo ciekawych okolicznościach, ponieważ na skutek operacji przeprowadzonej przez Ukraińców z wykorzystaniem drona morskiego Magura V pięć. Jednostki tej klasy wykorzystywane są do prowadzenia operacji rozpoznawczych, wywiadowczych, patrolowych, poszukiwawczo-ratowniczych, zwalczania min oraz innych akcji bojowych. Maszyny te są zazwyczaj klasyfikowane jako morskie drony szturmowe. Mają około pięć i pół metra długości, ważą około tysiąca kilogramów i przenoszą głowicę bojową o masie do dwustu kilogramów. Według najczęściej powtarzanej wersji dotyczącej zniszczenia rosyjskiego śmigłowca, miało to nastąpić na skutek odpalenia z pokładu tego drona morskiego pocisku R siedemdziesiąt trzy. Zniszczony śmigłowiec Mi osiem jest czwartym śmigłowcem tego typu, który został utracony na pewno przez Rosjan w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Warto też wspomnieć o tym, że co najmniej jeden rosyjski śmigłowiec został zniszczony na skutek tak zwanego przyjacielskiego ognia. Była to maszyna szturmowa Kamow K pięćdziesiąt dwa. Natomiast rosyjskie lotnictwo wojskowe prowadzi coraz poważniejsze i agresywniejsze działania bojowe w rejonie Kurska, który jest niezmiernie istotny z punktu widzenia władz rosyjskich. Odzyskanie całego terenu ułatwi Rosjanom budowanie pewnej wizji tego konfliktu, który od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku za sprawą Rosjan trwa na Ukrainie. Od sierpnia bieżącego roku Rosjanie mogą mówić o tym, że Ukraińcy też okupują terytoria na terenie Rosji. Można opowiadać o własnych partyzantach, robić czytelne dla ludzi z Rosji kulturowe nawiązania do okupacji niemieckiej, tym bardziej, że Ukraińcy wykorzystywali na terenie obwodu kurskiego chociażby czołgi Leopard produkcji niemieckiej. Ponadto nie tylko na Leopardach, ale także na innych ukraińskich pojazdach pojawiał się symbol Białego Krzyża, który bardzo łatwo bezpośrednio powiązać z Niemcami i drugą wojną światową. Więc obie strony dają sobie nawzajem sporo amunicji na niwie propagandowej. Idąc dalej, to kilka słów na temat wykorzystania samolotów Su trzydzieści pięć, czyli głównego tematu naszego dzisiejszego spotkania. Obecnie samoloty Su trzydzieści pięć ponownie wyrastają na najbardziej zapracowanego konia pociągowego w rosyjskim lotnictwie wojskowym. Trzeba zakłócić sygnały radarowe nieprzyjaciela, Rosjanie puszczają Su trzydzieści pięć. Trzeba osłonić samoloty Su trzydzieści cztery, które lecą na przeprowadzenie uderzenia bombowego i tak zupełnie na marginesie nie zawsze radzą sobie z ukraińską obroną przeciwlotniczą. Proszę bardzo, puszcza się Su trzydzieści pięć. Su trzydzieści pięć idut na wzlot, jak to się mówi się. Oprócz tego Su trzydzieści pięć są regularnie wykorzystywane przez Rosjan do prowadzenia starć z ukraińskimi samolotami wielozadaniowymi, a także zwalczania ukraińskich dronów, także tych dronów dalekiego zasięgu, które zapuszczają się w głąb Rosji. Zwalczanie tych dronów przynosi bardzo różne efekty, bo większość tych dronów jest jednak w stanie przedrzeć się przez rosyjską obronę przeciwlotniczą, która zwłaszcza jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą poszczególnych rosyjskich baz, okazuje się bardzo często dziurawa jak durszlak. Natomiast od pewnego czasu, to znaczy mniej więcej od połowy listopada bieżącego roku, coraz częściej mówi się o tym, że Rosjanie wykorzystują samoloty Su trzydzieści pięć do prowadzenia operacji bojowych, podczas których te samoloty Su trzydzieści pięć wykorzystywane są do zapewniania osłony własnym samolotom szturmowym. Tutaj możemy wspomnieć w zasadzie o dwóch typach. Su dwadzieścia cztery, który jest stopniowo wycofywany, oraz Su dwadzieścia pięć, który jest tym docelowym samolotem szturmowym i często bywa nawet określany mianem współczesnego szturmownika. Owszem, samoloty Su dwadzieścia pięć potrafią wytrzymać bardzo dużo, natomiast również one nie są do końca uznawane za sprzęt nowoczesny.
Natomiast bardzo dobrze spisują się w prowadzeniu ataków na ukraińskie cele naziemne, w tym także pojazdy i personel. Natomiast jeśli chodzi o Su dwadzieścia cztery, to te samoloty są stopniowo już wycofywane z rosyjskich jednostek i docelowo mają zostać zastąpione przez samoloty Su trzydzieści cztery, co aktualnie następuje. Natomiast Su trzydzieści cztery, tak jak wspomniałem przed chwilą, niezbyt dobrze sobie podczas tej wojny radzi. Jednocześnie samoloty Su trzydzieści pięć są także wykorzystywane w ramach osłaniania tych maszyn szturmowych, chociażby do wykrywania i obezwładniania, tudzież zwalczania ukraińskich stanowisk obrony przeciwlotniczej, stanowisk radarowych i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem, samoloty Su trzydzieści pięć są niezmiernie istotne dla skutecznego prowadzenia operacji bojowych przez rosyjskie lotnictwo wojskowe. Jednym z istotniejszych elementów samolotów Su trzydzieści pięć jest zastosowanie w nich nowoczesnej awioniki, która była wprowadzona między innymi podczas programu budowy maszyn Su pięćdziesiąt siedem, które są samolotami piątej generacji. Generalnie rzecz ujmując, jeśli mielibyśmy tak powiedzieć bardzo ogólnie o tym, jak sobie radzą samoloty Su trzydzieści pięć na froncie, to trzeba powiedzieć, że to jest obecnie całkiem niezły samolot, który dobrze spisywał się podczas prowadzonych do tej pory walk, między innymi przeciwko natowskim systemom przeciwlotniczym. Potwierdzone straty samolotów Su trzydzieści pięć podczas walk na terenie Ukrainy wyniosły jak do tej pory sześć utraconych samolotów tego typu. Bez względu na wszystko już niebawem Rosjanie będą jednak zmuszeni do odmłodzenia swojej floty samolotów wielozadaniowych i tutaj podobno mają zamiar całkowicie zrezygnować z eksploatacji samolotów Su dwadzieścia siedem, a na ich miejsce mają wejść na dużą skalę samoloty Su trzydzieści pięć. W kontekście naprawdę udanych akcji bojowych realizowanych przez samoloty Su trzydzieści pięć nad frontem na Ukrainie, te doniesienia, które napływają z Rosji, zgodnie z którymi produkcja samolotów Su trzydzieści pięć ma zostać wstrzymana na początku lat trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku, powinny bardzo mocno dziwić, mimo iż obecnie w Rosji trwają prace nad zwiększeniem ilości bardziej zaawansowanych samolotów w jednostkach bojowych. No i tutaj mowa o określanym mianem maszyny piątej generacji samolocie Su pięćdziesiąt siedem. Natomiast trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że Su trzydzieści pięć okazał się na razie bardzo godnym następcą samolotów Su dwadzieścia siedem. No i samoloty Su dwadzieścia siedem wciąż pozostają w służbie, ale dla wszystkich w Rosji jest jasne, że ich czas powoli dobiega końca. Szkoda tylko, że ta wymiana sprzętu i to, że Su trzydzieści pięć staje się samolotem, który dominuje w rosyjskim lotnictwie wojskowym, ma miejsce w okolicznościach wojennych, bo samoloty są naprawdę fajne.
Natomiast po stronie ukraińskiej od pewnego czasu bardzo dużo mówi się o planach wprowadzenia samolotów produkcji francuskiej. Tutaj idzie głównie o Mirage dwa tysiące pięć F, które mają być wykorzystywane do prowadzenia operacji uderzeniowych w lotnictwie ukraińskim. Samoloty te mają zostać przez Ukraińców wykorzystane do częściowego pokrycia rosnących braków wśród ukraińskich samolotów uderzeniowych. Mowa tutaj o Su dwadzieścia cztery oraz Su dwadzieścia pięć, można powiedzieć znany duet wojny powietrznej nad Ukrainą. Zwłaszcza Su dwadzieścia cztery, mimo zintegrowania ich z pociskami Storm Shadow, nie bardzo nadają się do prowadzenia operacji bojowych. Ponadto po prawie trzech latach wojny Ukraińcom zaczynają się po prostu kończyć części zamienne pozwalające na przywracanie zarówno samolotów Su dwadzieścia pięć, jak również samolotów Su dwadzieścia cztery do stanu lotnego. No bo ileż można wyjmować fragmenty starych samolotów ze składowisk sprzętu, których po upadku Związku Radzieckiego na terenie Ukrainy zostało bardzo dużo. Tak czy inaczej nadchodzący rok będzie dla ukraińskiego lotnictwa wojskowego rokiem niezmiernie trudnym, bo nawet rosnąca liczba nowych samolotów F szesnaście po stronie ukraińskiej nie zmieni jednego. Ukraińcy walczą przeciwko przeciwnikowi, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaczął wyciągać wnioski z tego, co było do tej pory, któremu nagle przestało się śpieszyć do skończenia wojny, który potrafi w końcu wykorzystać pewne ukraińskie słabości, chociaż sam też ma sporo problemów, czego dowodem jest ta udana ukraińska ofensywa z sierpnia bieżącego roku. Natomiast F szesnaście na Ukrainie, o czym mówiłem na tym kanale wielokrotnie, nie stał się żadnym game changerem, a Rosjanie uczą się walk z ukraińskimi F szesnaście, które są z kolei z jednej strony bardzo oszczędnie używane przez Ukraińców, a z drugiej strony to oszczędne używanie tych samolotów przez Ukraińców jest uzasadnione, bo nie mają oni ani zbyt wielu pilotów, którzy na tyle sprawnie posługują się angielskim i są na takim poziomie językowym, żeby można ich było posłać do Stanów Zjednoczonych i tam zacząć ich szkolić z zakresu pilotażu. Ponadto na Ukrainę dostarczane są samoloty, tak jak przypuszczałem jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, które nie mają większości tych natowskich bajerów, w tym przywoływanego wielokrotnie ostatnio systemu Link szesnaście. W tych warunkach, w tych warunkach na pewno nie będzie zbyt dobrze i Ukraińcy muszą zdawać sobie sprawę z tego, że nie jest za dobrze. Natomiast czy w tym roku zostanie zawarty jakiś pokój lub chociaż zawieszenie broni? Z jednej strony nawet najgorszy pokój jest w tej chwili zdecydowanie lepszy dla Ukraińców niż kontynuowanie wojny.
Ukraina, moim zdaniem oczywiście, jest obecnie w pozycji Finlandii w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Oczywiście może próbować ciągnąć tą wojnę i ciągnięcie tej wojny jest w sumie na rękę Zachodowi. Pytanie tylko jak długo, bo obecnie cele w postaci odzyskania Krymu, zlikwidowania Donieckiej i tak zwanej Donbaskiej Republiki Ludowej są praktycznie rzecz biorąc nierealne. Oczywiście to się wszystko może zmienić, ale czy się zmieni i kiedy się zmieni i jak się zmieni, tego nie wie nikt. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów. Za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a, YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający niczym obsługa techniczna pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.